Witajcie na kanale Kwasogranie, Franek Kole z lasterami Forest Green. Nie idzie nam dobrze, zdobyliśmy 3 punkty w trzech meczach, dwie porażki, w sumie 3 porażki, bo jedna w pucharze. To nie jest dobry prognostyk. Niedobrze zaczęliśmy ten sezon. Popatrzmy na kalendarz, jak to się przedstawia, jak wyglądamy. U siebie tutaj te po 4-1, 3-4 w karnych, 2-1, tutaj nie jest dobrze. Jak widzicie, te mecze są bardzo blisko siebie, więc tutaj musimy coś z tym zrobić. Zarządzanie drużyną. Verdonk, Pinot, Bernard, tutaj będzie zmiana. Zagra Lopez, a nie zagra. Tutaj jest chyba już ustawiona drużyna w poprzednim odcinku, tak jest pod ten mecz. No i tak zagramy. Calderon, Kelman. Zastanawiam się, czy Hinokio, czy może jednak Emblaton, tak, za Anjorinem. I teraz Gonzales, Gonzales, Calderon, Gonzales, Kelman, Borkowski, Blackett, tam chyba Borkowski, Calderon za Borkowskiego. I w takim składzie wyjdziemy na ten mecz, na to spotkanie. Jeszcze patrzę na ławkę rezerwowych. Bunt tym razem Verdonk, który przyszedł do nas niedawno, to będzie jego debiut w tym zespole. Verdonk na bramce East Ham. No zobaczymy, jak to pójdzie. Jeszcze myślimy o pozyskaniu może jednego napastnika. Jest tam Kneżewicz, dostał ofertę wypożyczenia. Zobaczymy, czy do nas przejdzie, czy nie. To musimy jeszcze sprawdzić. Ale ogólnie prawie kadra jest domknięta. Prawie kadra jest domknięta. Zastanawiam się jeszcze nad bramkarzem, czy trzymać trzech bramkarzy, czy może jednak wypożyczyć jednego z bramkarzy pozyskanych. Teraz Marin. No nie najlepiej. Właśnie ten lewy obrońca, który miał być nadzieją na lepsze jutro, na razie zawodzi. Marin może teraz pokaże się z dobrej strony. Marin, świetna piłka do Kelmana. Kelman, Blackburn 1-0. Czwarta minuta, czyli jednak potrafimy grać w piłkę, tylko właśnie nie zawsze. Marin, świetny zwód, piękne podanie do Kelmana, tutaj przyjęcie, pobawił się, popatrzył, w który róg, no i mamy 1-0. Kelman, Blackburn, prowadzimy. Barwy jak Bristol Rovers, przyzwyczajony do tych strojów niebiesko-białych. Teraz Marin. Dobra interwencja naszego lewego obrońcy. Marin, ajajaj, poszedł na pewniaka, niestety przegrywa pojedynek i Verdonk dochodzi do linii bocznej Medina. I Medina tutaj, mam nadzieję, że uspokoi tą grę. Jest Aguirre, dalekie wybicie. Medina świetnie sobie poradził. Kelman, tracimy piłkę. Emblaton, musimy znowu walczyć o odebranie futbolówki. Jest Pingot.
Ajajaj, ten strzał mógł zaskoczyć naszego kostarykańskiego bramkarza. McAllister. McAllister, no niepotrzebnie, niepotrzebnie, zbyt łatwo tracimy piłkę. Teraz Verdonk blokuje pierwszy raz interweniując w tym meczu. Marin, dobre podanie do Mediny. Medina jest Kelman, ale nie przejmujemy futbolówki. Musimy wracać, musimy wracać, musimy jeszcze raz tutaj starać się o piłkę. Verdonk, na razie świetne podanie, jest Kostarykańczyk w dobrej formie. Na razie w tym meczu pokazuje się z dobrej strony. Teraz Kelman, Kelman, McAllister, McAllister, Kelman, ajajaj. Dzisiaj McAllister nie wszedł dobrze w to spotkanie, 22 minuta, no i to jest druga czy trzecia strata tego zawodnika podczas wyprowadzenia samej piłki. Walker, Bernard. Teraz McAllister przejmuje piłkę, ale zobaczcie, co się dzieje. Piłkarze Blackburn przejmują od razu podanie. Verdonk, dobra interwencja naszego obrońcy pozyskanego z Puszczy Niepołomice. Marin, Medina. Dobra piłka do Marina. Marin, wrzutka do Gonzaleza, Gonzalez. No i tutaj brakło tej kropki nad i. Teraz Markandey prowadzi piłkę, Marin. Świetnie przejmuje piłkę Marin i może coś jednak będzie. Narzekamy na tego piłkarza od początku, że no nie najlepsze interwencje podejmował w pierwszych spotkaniach, ale jak widać gdzieś ta forma może idzie w górę i te interwencje są coraz lepsze, coraz pewniejsze. Tak jest, zatrzymujemy kolejny atak drużyny Blackburn. Teraz świetnie Emblaton do Kelmana. Kelman musi zatrzymać troszkę tą akcję. Kelman, jest Kelman do Gonzaleza. Gonzalez tutaj, czy uda się Gonzalezowi pchnąć tą piłkę w stronę bramki? A Kelman nabiegł na tą futbolówkę. Piłka do Anjorina, do Blatona, do Mediny, no i nie dochodzi. Tutaj McCormack, on w tamtym sezonie chyba mieliśmy też przyjemność grać w Blackburn w pucharze, tak coś kojarzę od McCormacka. Walker. McAllister. Dobrze, Anjorin, świetnie piłkarze Forest Green przejmują piłkę. Dobra piłka do Bernarda. Bernard, jeżeli się utrzyma przy piłce, no właśnie, utrzymał się, ale to podanie nie było najlepsze i musimy wracać do obrony. Jest Pingot. Pingot zatrzymuje obrońca Lecha.
Atak Blackburn 1-0. Jest to satysfakcjonujący widok jak na razie na tablicy wyników. Prowadzimy, aczkolwiek Blackburn na razie przeważa. Blackburn przeważa, Blackburn atakuje, Medina robi co może na lewej stronie, ale no, tutaj jeszcze potrzeba czegoś więcej. Medina, właśnie on schodzi, troi się i dwoi, żeby pokazać się z dobrej strony przed publicznością. Grają na domowym stadionie, teraz Pingnot, świetnie Lechita. Świetnie, naprawdę dobry mecz naszego obrońcy. Ajajaj, teraz błąd, błąd. Jest Aguirre, był blisko Marin, wybicie do Mediny. Medina zabiera się z kolejną akcją Medina, jest Kelman, Kelman. Gdyby ta piłka przeszła do Gonzaleza, myślę, że moglibyśmy mówić o bramce numer 2. Atak. Musimy poczekać z kolejną sytuacją. Teraz świetnie Sar wchodzi między naszych dwóch obrońców. Teraz Verdonk, tam nie było faulu, nie było faulu, bo próbowali przeszkodzić napastnikowi Blackburn. Medina. Gdyby troszkę dalej tą piłkę wybił Medina, może można byłoby mówić o świetnej interwencji, a tak, no to niestety McAllister. McAllister walczy za dwoje, troje i był faulowany, na szczęście. Bernard Pingot. Piłka do McAllistera. McAllister jeszcze raz Pingot, Bernard. Bernard, tutaj chyba musimy puszczać te piłki górą, bo niestety na razie piłkarze Blackburn świetnie radzą sobie z tymi piłkami, które lecą dołem, zatrzymują każdy atak drużyny Franka Cole. Forest Green, Bernard, jest dośrodkowanie, strzał, Aguirre broni. 63 minuta, do zmiany McAllister Velde, jeszcze chyba nie, aczkolwiek jest coś na rzecz. Medina, może jednak McAllister zejdzie, wejdzie Velde na drugą stronę, nie ma na ławce, no jest Littbarski, mógłby wejść, ale może Velde wejdzie. Świetne podanie Velde, Gonzalez, Gonzalez będzie spalony, niestety. Wyczekał, wyczekał.
Bernard. Daleka piłka. Aniorin, walczymy, żeby tutaj Marin. Zrobimy, wejdzie za Medinę, podmęczonego Medinę, wejdzie Littbarski, on też jest wystawiony na listę rezerwową, na listę transferową i Rus za Emblatona. To będzie debiut Rusa, zawodnik z Rumunii. Zobaczymy, jak się spisze podczas tego spotkania. Marin, dośrodkowanie, gdzieś ta piłka spadła, no i niestety, aj, na szczęście nie ma bramki. Verdonk, Pingot, Bernard, wejdzie Blackett Taylor za Gonzaleza, nie, za Kelmana. Calderon za Gonzaleza. 83 minuta, 1-0. Rzut rożny dla Blackburn. Marin wybija tą piłkę. No i teraz, czy dojdzie do futbolówki? Tak jest, Marin przejmuje piłkę, ale musi poczekać, musi poczekać. No właśnie, poczekał, stracił futbolówkę. Welde, Calderon, Calderon, dalekie podanie wprost pod nogi wychodzącego piłkarza Blackburn. 88 minuta, za dużo prezentów w tych ostatnich minutach, wprost pod nogi piłkarza Blackburn. Wybiliśmy tą piłkę, teraz jest Pingot, Anjorin, myli się Pingot, to było do przewidzenia. 80, 90 minuta, czekamy na to zejście, dobra piłka, teraz daleka futbolówka w stronę Littbarskiego, Littbarski i mamy koniec tego spotkania. Kolejne zwycięstwo w Champion League, Championship, troszkę wywalczone, troszkę okraszone bólem, ale mamy to, statystyki są po stronie naszego przeciwnika. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja w tabeli na ten moment. No nie jest na pewno dobrze, ale też nie jest źle. Nie jest źle.
80. Kolejna. Czyżby Drago Kneżewicz przyszedł do Forest Green? To jest ten napastnik, o którym wam mówiłem, że on zasili drużynę Forest Green. Pozycja napastnik, konkretna oferta transferu za Lawinera. Tutaj odrzucamy tą ofertę. Zobaczmy teraz napastnika, którego udało nam się wypożyczyć z Chelsea. Wzięliśmy samo wypożyczenie. Wiem, że wiecie, że mamy bardzo dobrych napastników, ale wzięliśmy samo wypożyczenie. To jest zawodnik, który może dać nam jakość z przodu i może być to zawodnik, który zrobi nam przewagę z przodu. Mam taką nadzieję. Liczę na Rusa, który no, nie był wyróżniającym piłkarzem w ostatnim spotkaniu, ale mam nadzieję, że to się zmieni. Dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się, no i mam nadzieję, że w tej tabeli będziemy się teraz tylko piąć w górę. Takie mecze będą, będziemy walczyć o przetrwanie w każdym spotkaniu, no ale taka jest piłka. Dziękuję, trzymajcie się, cześć.